DERGALL Hobby. Skuteczna i bezpieczna ochrona gadów i ptaków przed pasożytniczymi stawonogami. Zapraszamy do zapoznania się z filmem instruktażowym, który przedstawia zabieg z użyciem preparatu DERGALL Hobby. Naszym przewodnikiem będzie uznany hodowca gadów i właściciel firmy Animals Live, pan Witold Plucik. Roztocze gadów to krwiopijne pasożyty, które mają duży wpływ na zdrowie hodowanych zwierząt. Duża populacja roztoczy może powodować osłabienie, rozdrażnienie i większą podatność gadów na infekcje bakteryjne. Pasożyty mogą także przenosić choroby wirusowe, a także stanowić zagrożenie dla zdrowia hodowców gadów. Planowane zwalczenie pasożytów należy rozpocząć od dokładnego oczyszczenia wnętrza terrarium. W pierwszej kolejności należy przenieść zwierzęta do przygotowanego wcześniej miejsca. Przed zastosowaniem preparatu DERGALL Hobby należy usunąć i zutylizować ściółkę oraz wszystkie znajdujące się w terrarium drobne przedmioty, które mogą stanowić kryjówki dla pasożytów. Należy wyłączyć z prądu wszystkie urządzenia elektryczne, np. oświetlenie i ogrzewanie. Preparat należy stosować w stężeniu 1%, to jest 10 ml koncentratu na 1 litr wody. W celu uzyskania wymaganego stężenia roztworu roboczego należy do zbiornika opryskiwacza wlać odmierzoną objętość koncentratu oraz potrzebną objętość wody, a następnie wymieszać. Przewidywane zużycie roztworu wynosi od 100 do 130 ml na metr kwadratowy, w zależności od intensywności inwazji. Nadmiar przygotowanego roztworu może być wykorzystany podczas następnych zabiegów. Przed każdym użyciem należy wymieszać preparat. Należy dokładnie nanieść preparat DERGALL Hobby na wszystkie powierzchnie terrarium, a także wszelkie szczeliny i zakamarki, w których mogą przebywać roztocze. Po opryskaniu wnętrza i wyschnięciu terrarium należy przywrócić je do stanu umożliwiającego umieszczenie w nim zwierzęcia. Następnie należy dokładnie nanieść preparat na elementy wyposażenia terrarium.
Należy nanieść preparat na całą powierzchnię ciała gadów, także na stronę brzuszną. W przypadku małych gadów należy zwrócić szczególną uwagę na drożność otworów nosowych po oprysku. Roztwór preparatu DERGALL Hobby nie powoduje podrażnień skóry i oczu opryskiwanych zwierząt. Jest także bezpieczny dla ludzi. Jeśli pasożyty zostały zauważone także poza terrarium, należy wykonać opryskanie całego pomieszczenia. Po 6 dniach od zabiegu należy powtórzyć opryskiwanie, by zwalczyć nowe pokolenia roztoczy. Sprawdzając stan zwierząt, należy zwrócić uwagę na miejsca pasożytowania charakterystyczne dla danych gatunków stawonogów. Fizyczny sposób działania DERGALL Hobby nie powoduje uodparniania się pasożytów. Zabieg z użyciem preparatu DERGALL Hobby obniży ryzyko zakażenia bakteryjnego.
Polecam preparat DERGALL, bardzo skuteczny w razie inwazji roztoczy. Sam go stosuję, jest bardzo dobry, przy czym jest bardzo bezpieczny dla zwierząt i dla ludzi.
Więcej na dergall-hobby.pl.